Czy pracodawca ma prawo powiadomić mailowo inne osoby o zakończeniu współpracy z pracownikiem? Tego typu sprawa została zgłoszona do Urzędu Ochrony Danych Osobowych, a swój finał i rozstrzygnięcie zostało dokonane w Naczelnym Sądzie Administracyjnym. Urząd Ochrony Danych Osobowych stwierdził, że skoro e-mail został wysłany w momencie, gdy ta osoba była jeszcze pracownikiem, to wówczas firma miała prawo przetwarzać jego dane. Zakład pracy miał prawo przetwarzać dane wewnątrz firmy, natomiast nie miał prawa wysłać e-maila o takiej treści do kontrahenta i za to dostał od Urzędu Ochrony Danych Osobowych upomnienie. Wobec powyższego pracodawca ma prawo powiadomić współpracowników o zakończeniu współpracy z innym pracownikiem i nie narusza to jego prawa do ochrony danych osobowych. Wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w tej sprawie potwierdził argumentację Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Naczelny Sąd Administracyjny również nie dopatrzył się uchybień w wysłaniu maila dla współpracowników, natomiast naruszeniem przepisów RODO było wysłanie maila do kontrahenta.